A we wszystkim w dzisiejszym odcinku poniedziałek, z samego rana paczka, jak to fachowo nazywają.
Aplikator do nawozów.
Aplikator, podsiewacz do nawozów. A dzisiaj będzie taki odcinek o wszystkim i o, i o niczym. <laughs> Oczywiście coś by porobił w polu, w szczególności trzeba było już jeź- jeździć pielniczkiem.
Ech, ech, zły tryb włączyłem, no nic. Do domu!
A bo on tu się zaczepia tym kołem, wiesz?
Ja, co ty masz tu włączone? Aha, wolne dotknięcie, nie, źle. Dobra, teraz...
Czego krzyczałeś? Przeproś go teraz.
Teraz on to powinien minąć. Gdzie ty idziesz?
No już idź, idź.
Uważaj, drogie rzeczy, tato. O.
Wiesz co, aż się uśmiechnąłem.
O kurde, ładne.
Aż się uśmiechnąłem.
Widzisz?
Jaki ładny, jaki fajny. Taki mi właśnie trzeba było. Taki właśnie. Patrz, to jest to.
Tak, można z dwóch stron podsypywać, bo to jest tak. On ma chyba trzydzieści litrów, cztery sekcje wysiewające na dwadzieścia cztery wolty.
Mhm.
Jest tu jest też przetwornica.
Ja myślę, że żadnych przeróbek nie trzeba będzie robić, żeby go podpiąć pod ten, pod topielacz.
Tak, ma pasować pod pielnik.
Tutaj ma chyba to właśnie te uchwyty.
Ma specjalne adaptery też, żeby troszeczkę odsunąć go od szyby, bo tam pan Marcin ogląda nasze materiały i widział, jak ty na granicy jesteś wybicia szyby kolejny raz.
Nie, na granicy no.
No nie, nie.
Żadny, gdzie jeszcze do granicy? O, ten złączę. Mhm, tak, żeby to nie uszkodzić. O, o, tu coś jeszcze jest. Nie, nie mam jeszcze niczego. No, niby taki jest coś do... Coś się kręcić ma.
<laughs>
Tylko tak się zastanawiam, dlaczego to na dwadzieścia cztery wolty jest.
Takie rurki.
O, czy ja se, czy ja o, czy ja se z tym poradzę?
O, no to chyba nie podepniemy tak szybko. O, ho, ho. O nie, coś tu jest.
Kurwa. Już się kabli jak W K G.
Mm.
Mhm.
Mm.
Czekaj, czekaj, gdzie to ma być?
Tak, przetwornica.
No to do tego, tak?
Tak, dwudziestoczaterowoltowy. Czyli to sobie podepniemy tu. A co to jest? Sterownik?
Mhm.
O kuźwa.
Trzeba próbować, wiesz.
Ja, gdzie jeszcze? Jakieś menu, Boże.
No, do mocowania. Mocowania tutaj na ten. Ty miałeś kupić magnes, prawda? Taki do...
Tak, nie kupiłem, wiem, pamiętam, zapomniałem.
No, no dobra, ale to się nic nie dzieje. Wiesz, liczyłem na jedną sekcję, ale jeżeli jest dwie, no to dobrze, no to też.
Możesz jedną zamknąć, nie musisz dwóch używać. To wszystko w zależności, ile kilogramów chcesz wysypywać tak naprawdę.
Tak, tak, ja nic nie mówię. Tylko wiesz, no niby pod krzaczek powinno się sypać z dwóch stron, wiesz? Rozumiesz?
No jak chcesz z dwóch stron, to jak najbardziej możesz z dwóch stron.
No.
To kwestia wyliczenia tego wszystkiego.
Tak, to wszystko trzeba wyliczyć. To zamiast tego potencjometra mamy tu potencjo-, potencjometr elektroniczny, tak myślę.
Tak, tu obroty pokazuję.
Tu tylko tego.
Tak jest.
Off, on i tyle.
No chodźmy, sprawdźmy, zobaczmy.
Ewidentnie z gacuszkami nie jesteś w stanie się rozstać.
Nie, bo teraz idziemy te trzy, te sześć rządków zrobić yy, gracuszkami tymi. I nie wiem, gdzieś jeden rządek chyba tak pożółkł, że mm, może być gdzieś, że nawóz nie jest sypany tam, wiesz?
Jest różnica w aplikatorach, co?
No, to... Jaka? Patrz, zbiornik?
<laughs> Zbiornik.
Zbiornik. Aplikatory? Dwie sztuk?
No co?
Trzy. Jedna zapasowa. To jest cztery. Węże? <laughs>
<laughs>
To była rewelacja, wyobraź sobie.
No tak.
Ludzie sypali ręcznie, chodzili z wiaderkami i sypali ręcznie pod krzaki.
Z wiaderkiem.
Ja puściłem właśnie taki ten, yy, zautomatyzowałem przy gracuszkach, czyli to była, na ten czas to była rewelacja. Teraz widzisz, zamiast gracuszek, czyli tych gracuszek, weszły gwiazdy pielące. Oczywiście to nie były, zaraz będą, będą komentujący mówić, że u nas nie było, u nas tego nie było, no, u nas weszły, tak, zgadza się, u nas.
Po prostu u nas nie wyszły, no u nas nie było.
Pierwsze sprawdzę sobie bezpiecznik, <clears throat> bo ja tutaj, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, już podłączyłem sobie trzy wejścia.
Tak, bo... Oj. Wyjścia.
Wyjścia, gniazda.
Nie. Gniazda?
Gniazda szerszeni.
Gniazda żeńskie. No tak ładnego to się nie spodziewałem. Myślałem, że będzie... Bo to jest ogólnie taka konstrukcja dla ciebie. A no, jak pan Maciej usłyszał, że chcesz ciąć ten, tamten duży aplikator, ten większy, to stwierdził, że tam przygotuje dla ciebie specjalnie jakiś taki mniejszy.
Przecież chłopaki obiecali, że do, dorobią mi. Dobra, teraz tak, niedługo będę ciął Awanta. <laughs>
To zaczekaj, zaczekaj. Informacja dla pana Kota będzie taka, że postaramy się tutaj wykombinować zbiornik mniejszy na tą długość, bo przeróbka tego zbiornika, nie polecam się za to brać, ze względów takich, że jest tutaj problem z hydrauliką, czyli z prowadzeniem aparatów wysiewających w taki sposób, żeby ominąć cewki, czyli odsunąć się jak najdalej aparatami wysiewającymi od części elektrycznej. Bo może być tak, że w którymś momencie ta cewka po prostu zgnije od nawozu. Staramy się coś wymyślić takiego, żeby po prostu zbiornik był mniejszy, połowę, ale żeby to wszystko było, ta hydraulika była tu bezpieczna. To albo trzeba dłuższe przewody hydrauliczne, żeby wyprowadzić ten układ hydrauliczny tu gdzieś, o, w to miejsce. Może wejdzie, będzie dobrze.
Bo gniazdo przed chwilą robiłeś. I uważasz, że mogło dojść do spięcia?
Mogło.
Spalone?
Widać czarny.
Tak.
No. Czuły?
Czuły.
To dobrze.
Czekaj, może jeszcze nie zamykam.
To jest tu.
Tak.
Ten tak. Sterownik. To. Ja mogę podtrzymać. I tylko do gniazda jednego.
Dobra. Ja smaży się człowiek.
Bierzesz to.
Ktoś mówił, że fajnie ktoś pisał, a to, bo powinno się robić w środku, żeby wypiąć.
A czemu do środka chcesz podpinać?
Patrzcie, moi drodzy, można w środku otworzyć sobie szybę i też można powypinać. Można powypinać i stąd, i stąd. Także tu ja robię takie opcje wszystkie możliwe. Jest.
Chodzi. Widzisz, masz taki skok co pięć.
Mhm.
No i on to sobie śmiga.
O, patrz, i ten wałek niby troszkę ma mielić, wiesz?
Do samego dołu pójdzie.
Do samego dołu, no. No i coś tam będzie ruszał, no. Coś tam się rusza, wiesz, zawsze to jest tego, no. O to mi chodziło, o to mi chodziło, tak.
To jest taki prezent dla ciebie.
Patrz, zobacz, patrz, kurde, patrz. Jaki przeskok technologiczny. Elektronika.
No tak. Jest różnica.
Tylko dziwi się, że to właśnie ta przetwornica jest właśnie, nie wiem dlaczego.
Ciekawe, jaki silnik jest tym dużym. Może ten, może ten sam.
Zaraz zobaczymy.
No to chodź, pójdziemy do tego dużego, porównamy sobie.
Zaraz zobaczymy, wiesz? No, no. Dwie pod jedną, dwie pod drugą. Delikatnie będziemy sypać.
To i tak tego saletra idzie.
Tu saletra ma tendencję do sklejania się, wiesz? Po prostu ją trzeba wydać całkiem y, po skończonej pracy, wiesz?
Podoba ci się?
<laughs> Podoba mi się. No, o to mi tylko chodziło, także tutaj będzie czas na, de, na montaż tego. Zdemontujemy po prostu siedzenie, siedzisko, bo siedzisko nam nie jest potrzebne. Czekaj, otworzę mi, będzie jaśniej.
Dobra, otwieraj. I to ma wszystko pasować. Tutaj, o.
Tak, na początku chciałem to jakoś przeciąć tu, ale ja to muszę to całkiem zdemontować tutaj. To siedzisko tutaj nie będzie w ogóle potrzebne. A to, wiesz, może, może się kiedyś przyda, wiesz, to nie będę ciął.
Chcesz dorobić sobie mocowanie do niego.
Tak, tak. Nie chcę po prostu ciąć tej ramy.
Nie chcesz ciąć tej ramy, chcesz zostawić ją, w porządku.
Nie chcę ramy tej całej. Chcę ramę to zostawić.
Nigdy nie wiadomo, może będzie potrzebna.
Właśnie, ja mówię, no nie wiadomo, że może stracimy sygnał z, z nawigacji, no wiesz, już nie może być. <clears throat> Także może trzeba będzie...
Mhm.
Ale ja nie lubię tak, na przykład mamy tak.
To kiedy tą ramę chcesz robić? Jutro?
Jutro wyciągam to wszystko, zostawiam na razie hydraulikę, nawet odetniemy, ewentualnie tutaj zablokujemy tym.
Dobra, okej. W porządku. Czekaj, masz te adaptery? Weź te adaptery tylko przyłóż do mocowania tego dozownika, bo one mają odsunąć ten dozownik do tyłu troszeczkę.
Raczej tak. I on tutaj na cybantach jest przykręcony.
Zobaczymy, wiesz? Ja muszę zobaczyć, jak to będzie tego, bo albo się go tutaj chyba przykręca. Mm. Teraz zobaczymy, wszystko będziemy wiedzieć.
Przygotował ci rysunek.
Aha, w ten sposób.
Tak.
No tak, tak, bo to do, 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 bo to się do cybantu, to się do cybantu, to się ten, ten idzie, co tutaj cybanty trzymają.
Czyli te są te dwa. Tak jest.
Ja to wiem, wiem.
Tak z drugiej strony wygląda.
No. No ale oddalili go naprawdę, oddalili go.
Projekt cały masz. Czekaj, kiedyś był jeden aplikator, teraz jest ile?
Oszczędzamy na nawozach.
Jeden, drugi, trzeci,
Zobacz. Mamy tak.
czwarty. Cztery aplikatory.
Przy, przy sadzarce do ziemniaków jest.
Tak.
Przy sadzarce do, no, do rozsady tytoniu jest. Przy pielniku, tu przy, ten, przy gracuszce jest. No i teraz dwa do... Jeden przy pielniku, drugi, no drugi w rezerwie.
No i kolejne będą przy kolejnej sadzarce.
No i tak myślę, wiesz, to musi być.
Ja już nie pamiętam, na ile on litrów jest. Na sto albo dwieście.
O.
To też jest wszystko.
Podobny ma taki sterownik, wiesz?
Sterownik ten sam, ale ile on jest?
No.
Na dwadzieścia cztery czy dwa? Nie.
dwanaście.
Na dwunastkę.
No.
Dwunastolotowy. No i tu silniczek jest chyba mniejszy. No.
Tu masz panu Jurkowi zrobić zdjęcie.
Tak, pan Jurek chciał zobaczyć ten silniczek?
Tak, chciałem tutaj robił zdjęcie, ale chciał, żeby to budowę ściągnąć, no jak to wygląda. Także tutaj jest i tu jest przeniesienie napędu. Tam jest przeniesienie napędu na ten, ten oś. I tam też taka sama oś chodzi w środku. Tak zwana mieszająca, wiesz? Za pośrednictwem takiego krzyżaczka. A czy to jest, to jest nie krzyżaczek, tylko to jest, to się nazywa sprzęgło. To takie sprzęgło stosuje się też przy silnikach, wiesz? Ja wolę dosypać i widzieć, że sekcje są po prostu schodzi ze wszystkich sekcji. Jak ma się tam coś podejść, bo czasami może coś podejść. I jedziesz, jedziesz i nie wiesz później, gdzie sypałeś, czy nie. Wystarczyłby mu ten silnik i sterownik. Że on ma z innej maszyny, tylko chyba napędu nie ma. Napęd ma raczej z koła. O, z koła.
Gracuszki teraz. O której?
Tak, jedziemy, zaraz trzeba się zebrać, to zrobić, to ponasadzamy, to pokontrolujemy ten, ten i przypinamy ten pielnik, no, już konkretny. Dobra.
Z dwóch?
Tak.
Hmm.
Dobra.
Przy dupie powinieneś ten klucz mieć.
Aj, kurde. No to już nie widzę.
Idziemy na chwilkę dosłownie przejechać te pierwsze rządki, zasadziliśmy i zruszyć, bo tam wtedy poszła taka dosyć mocna ulewa i strasznie zasklepione to wszystko zostało. Ja pierdzielę, jak ty wywijasz na tej nawigacji. Nie nagrałem tego tylko. Aj, aj, aj. Najgorsza robota to pilenie jest, nie cierpię tego.
Misiu. Zobacz, jaki efekt.
Daj spokój, nie mogę patrzeć na to.
No co? Kiełki zruszone, już zaraz wyschną.
Uff.
Trzy rządki tylko, trzy przyjazdy. No, ustawiaj, ustawiaj, bo nic nie robi. To co? Niebieskie tabletki?
To niebieskie pigułki.
<laughs>
Gdzie twój kochany magnesik?
Tu.
No dobra, jedzie.
Głowę na głowie. Niebieskie tabletki.
No. Dawaj, jedź szybciej. Tak, tylko u ciebie ma się sypać, mamo.
Aha.
Bo jeden rządek był niedosypany, dlatego jest tak żółty.
No.
No, tu jest w miarę.
Coś mogło być, bośmy stawali, wiesz? Taki wgnieciony.
Tak.
No, widać na pewno. Nikt nie zmyśla. Wodzi wszystko widać.
To jest właśnie ten czas na gratuszki. Ten czas.
Koniec z gazuszkami, ja się na nie patrzeć nie mogę. Taki pielnik masz profesjonalny, a ty gratuszki.
Malutkie krzaczki, daj im podrosną.
Po to są te ekrany zabezpieczające, żeby te krzaczki nie były zasunięte. Zasypane. Nie ma to jak z łańcucha.
Uważaj, kurwa, te kamerę, ty!
Będziesz nasadzał!
O, ty cwany bagaż rączki, kurde. No. Cwaniaczek. Cwaniaczek, nawet kierownicy nie trzyma.
Nazywają mnie dwie lewe ręce!
No w sumie. No, będziesz wyskakiwał zaraz, cwaniaczku. W lewo chcesz troszkę? Dwa? W lewo, tak? Nie ma czasu.
Tego, do jutra!
Do jutra.
Z pielnikiem.
Z pielnikiem porządem, a nie gratuszki.